Trzaskowskiego w najbliższych wyborach prezydenckich?
Ja chcę pogłosować na prezydenta Dudę. To jest dobry człowiek. Do tej pory nie mieliśmy takiego prezydenta w Polsce i wszystko dobrze robi PiS. Ja nie chcę tego.
Rafała Trzaskowskiego.
Tak, nie chcę tego z warszawiaka, który on nic u siebie w Warszawie nie zrobił, a gdzie zrobi w Ostrowcu Świętokrzyskim. Do zobaczenia.
Jakieś argumenty za panem Andrzejem Dudą?
Proszę.
Jakieś argumenty za panem Andrzejem Dudą? Co zrobił dobrego dla Polski?
Dla Polski Duda wszystko dobrze zrobił, dla dzieci, dla starszych ludzi, dla pełnosprawnych też.
To znaczy co? Dał jakieś pieniądze czy na emeryturę, tak?
Tak, Pomógł dużo ludziom bardzo. We wszystkim. I jeździ wszędzie, potrzebują Dudę i za granicę, wszędzie, bo bardzo dobry człowiek. Z pokolenia.
Pani mówiła, że pani namawia tutaj wszystkich, tak? Znajomych do wzięcia udziału w wyborach. I żeby na Andrzeja Dudę.
Tak, tak, moje koleżanki będą na Dudę tego.
Ile koleżanek pani namówiła?
30 osób.
Aż tyle?
I będzie, tak. I tutaj w Ostrowcu Świętokrzyskim, pomimo że ten czerwony Ostrowiec, ale będzie na Dudę.
Wygra, tak?
Nie chcą tego
Rafała Trzaskowskiego.
z Warszawy, tamtego prezydenta.
A jeżeli by wygrał Rafał Trzaskowski, co pani zrobi?
Jak wygra Duda?
Jeżeli by wygrał Rafał Trzaskowski, to co by pani zrobiła?
O nie, to odwołam się może do innych władz. Proszę pana, ja nie chcę takiego. I ludzie nie chcą.
Nie jest pani za nim? Nie jest pani za Rafałem.
Nie, nie jestem za nim i koleżanki moje też nie chcą go, bo jest fałszywy zdrajca narodu polskiego. On...
Skąd takie wnioski?
Takie wnioski są, tak.
Ale skąd takie wnioski, że jest...
No, bo ludzie tak mówią, że to zdrajca widać po buzi jego.
Ale kto dokładnie mówi? W telewizji czy
No i w telewizji i w ogóle ludzie chodzące.
na mieście?
Tak, nie chcą jego, tylko chcą Dudę, naszego polskiego, prawdziwego patriotę Polski.
Jeszcze jakieś plusy za Andrzejem Dudą, minusy? Oprócz tam emerytury, coś jeszcze?
No tak, ma trzynastki, da czternastki, ludzi, tym dzieciom po 500 plus dostaną. I teraz niepełnosprawne po 1000 zł podostawali przez Dudę. Bardzo dużo zrobił i pomógł ludziom. Już nie chodzą po śmietnikach za chlebem, bo mają chleb. Jak Duda rządzi 5 lat temu. A wcześniej nie było. Chodziły po śmietnikach i zbierały chlebek.
Czyli lepiej się pani teraz żyje niż kiedyś?
Teraz lepiej mam niż za tamtych czasów.
Nic by pani nie chciała zmienić. Teraz jak teraz było, tak jest okej.
Nie, teraz bym chciała do końca, żeby 5 lat był i następne 5, żeby Bozia mu dała 100 lat życia. No, do zobaczenia, panie Duda.
Dobra.
Będę na ciebie całkowicie i rodzina moja głosować.